Niniejszą recenzję dedykuję mojemu znajomemu Pinkiemu, bo to jemu obiecałem ją zrobić jakieś parę lat temu, ale pamiętajcie, jest takie ładne polskie przysłowie, co się odwlecze, to nie uciecze. Albo drugie, lepiej późno niż wcale. Kilka miesięcy temu byłem z kolegami w pubie, no i mieliśmy taką rozmowę. Kurczę stary, nie wiem, jakie piwo wziąć.
Stary, patrz na tę barmankę. Ona wygląda, jakby wiedziała, co chcesz zamówić po samym spojrzeniu na ciebie.
No i ten sam kolega podszedł do baru, zapytał barmanki, co może mu zaproponować, a tutaj warto zaznaczyć, był już po kilku głębszych wtedy i no ona mu zrobiła takiego drina, że chłop wytrzeźwiał w piętnaście sekund. I wtedy naszła mnie taka niesamowita refleksja. Czy ludzie, którzy są wręcz stworzeni do pracy za barem, istnieją tylko w prawdziwości, czy może jednak znajdują swoje odpowiedniki w świecie rzeczywistym? Tak, to jest dokładnie to, o czym myśli każdy normalny człowiek w takiej <laughs> sytuacji. A jednak na to pytanie jest odpowiedź, a tą odpowiedzią jest anime Bartender. Seria, która, jak słusznie zauważył kiedyś Lesiu z Animelogii, wyprzedziła swój czas, jeśli chodzi o tematykę prowadzenia barów czy restauracji w anime. Powstała ona w roku dwa tysiące szóstym, także ma już na karku swoje lata, a za produkcję odpowiadało studio Palm. Jeśli nic wam ta nazwa nie mówi, to nic dziwnego, bowiem studio to nie stworzyło zbyt wielu tytułów, a poza tym zostało rozwiązane w dwa tysiące siódmym roku, czyli jakoś rok po premierze Bartendera. No dobra, ale o czym właściwie jest ta seria? Główny bohater, Ryu Sasakura, jest młodym, sympatycznym i całkiem przystojnym barmanem w barze Eden Hall. Codziennie odwiedzają go tam najróżniejsze osobowości, które dzielą się z nim swoimi wspomnieniami, doświadczeniami i życiowymi historiami. Wiecie, jak to jest. Czasem przychodzicie do tego pubu, siadacie przy tym barze i zaczynacie żalić się barmanowi ze swoich wszystkich życiowych porażek. No, może wy niekoniecznie, ale jest to raczej dość znany motyw i pojawia się często w różnych filmach. No, mniejsza o to. W każdym razie niektórzy poszukują swego rodzaju oświecenia, czegoś, co magicznie rozwiąże ich kłopoty, ich kryzysy. Inni pragną się komuś wygadać, żeby poczuć jakąś ulgę, a jeszcze inni zwyczajnie chcą przetestować umiejętności barmańskie Sasakury. I tutaj do akcji wkraczają cechy szczególne naszego głównego bohatera, którymi są nadzwyczaj dobra pamięć i spostrzegawczość, w tym wypadku osiągające już niemal rangę supermocy. I nie zrozumcie mnie źle, to nie jest seria o żadnych zjawiskach nadprzyrodzonych. To seria o człowieku, który niezależnie od tego, kim jesteś i jaki masz problem, przygotuje ci takiego drina, że całe twoje życie zmieni się na lepsze. No dobra, trochę to wszystko spłycam. Ale ogólnie chodzi tu o to, że nieważne, kim jesteś na co dzień, jaki masz status społeczny i jakie problemy cię spotkały. Jeśli przychodzisz do baru, to obowiązkiem dobrego barmana jest cię wysłuchać. I Sasakura radzi sobie z tym świetnie, a po zapoznaniu się z kryzysem każdego swojego klienta, przygotowuje mu spersonalizowany drink mający ukoić jego serce i duszę.
I tu już nawet nie chodzi o to, że drink jest sam w sobie tak smaczny, że człowiek zapomina o swoich problemach. Bo owszem, sądząc po reakcji tych klientów, ten drink faktycznie jest smaczny. Ale sam alkohol jest jedynie wisienką na torcie i finalnym efektem całej wizyty w Eden Hall. Kluczowe znaczenie ma rozmowa z barmanem i to, jak zostaniesz potraktowany przy barze. Misją naszego barmana jest sprawiać, by człowiek, który przyszedł do Eden Hall nieszczęśliwy, wyszedł z niego z uśmiechem na ustach i pewnego rodzaju spokojem ducha. No bo alkohol, alkohol. No co alkohol? Alkohol może ładnie wyglądać, smakować i można się nim upić. A jednak barman, który słuchając twojej historii, potrafi nawet rozpoznać, w jakiej szklance chciałbyś ten alkohol dostać, no można powiedzieć, że robi wrażenie. Jak zapewne zdążyliście się już domyślić, Bartender to seria będąca zbiorem epizodycznych historii. Każda z nich kończy się przedstawieniem tego jednego kluczowego drinka, będącego swoistym gwoździem programu. Pozwala to oczywiście dowiedzieć się paru ciekawych faktów na temat najróżniejszych alkoholi, które oczywiście istnieją naprawdę, a nie są zmyślone na potrzeby serii. Także jeśli ktoś jest koneserem trunków procentowych, to ta pozycja powinna być dla niego wręcz obowiązkowa. Jeśli zaś mówimy o samej historii przedstawionej w anime, no to tutaj trzeba przede wszystkim lubić krótkie, pojedyncze historie, bez jakiejś ciągłości fabularnej czy wartkiej akcji. Jeśli ktoś miał styczność z gatunkiem Iyashikei, znanym również jako anime leczące, czyli takimi seriami jak Mushishi czy na przykład Natsume Yujincho, no to myślę, że mniej więcej wie, czego się spodziewać. Bartender w pierwszej kolejności nie ma urzekać fabułą, nie ma urzekać jakimiś zwrotami akcji. On ma urzekać unikalnym klimatem i interesującymi dialogami. Dodajmy do tego jeszcze muzykę jazzową, która ten klimat jeszcze coraz bardziej podsyca i voila, mamy serię przynoszącą ukojenie i pozwalającą docelowemu odbiorcy się odprężyć. I tak mogę śmiało powiedzieć, gdy oglądałem tę serię, część historii wydawała mi się przedramatyzowana, a czasem nawet po prostu absurdalna. Jednak powtórzę jeszcze raz, sercem bartendera jest jego klimat. Włączenie kolejnego odcinka ma być dla odbiorcy podobnym doświadczeniem, co przejście przez toporne drzwi eleganckiego pubu, pozostawienie zgiełku miasta gdzieś tam w tyle za sobą, za plecami i poczucie się choć na moment jak w innym świecie, w którym nasze problemy mogą się rozwiązać. Chodzi tu po prostu o imitowanie samego klimatu pubu, który bartenderowi wychodzi wyśmienicie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że są osoby, które nie lubią pubów, nie lubią do nich chodzić i nie lubią ich klimatu. Wtedy ta seria prawdopodobnie im się nie spodoba. Próbuję tylko zwrócić uwagę na to, co ta seria sobą reprezentuje i czy wychodzi jej to dobrze. Bo tak, epizodyczne historie są lepsze i gorsze. Może nam się nie podobać również szata graficzna, która wydaje się dość uboga, choć akurat moim zdaniem butelki w C G I pasują tutaj doskonale i kompletnie nie przeszkadzają w odbiorze. A wspaniała animacja przy takiej serii nie wydaje się być elementem koniecznym.
Jednak myślę, że ta seria już po pierwszym odcinku pokazuje, jaki był jej główny cel. A ten, moim zdaniem, został zrealizowany w naprawdę przyzwoity sposób. I tak, przyznam szczerze, że oglądałem tę serię bardzo dawno temu, kiedy to byłem młody i głupi i skupiałem się przede wszystkim na wyszukiwaniu durnych i nielogicznych rzeczy w fabule, by później się z nich śmiać. Jednak przygotowując tę recenzję, odświeżyłem sobie co nieco tę serię i pomimo, że niektóre przedramatyzowane momenty nadal mnie bawią, o tyle jako dorosła osoba dostrzegam tu o wiele więcej magii niż kiedyś. Także osobiście polecałbym ten tytuł dojrzalszym odbiorcom i tak jak wspominałem wcześniej, wszelkim koneserom alkoholu.